Witajcie! Dziś przygotowałem dla Was ranking produktów, które wydały mi się naprawdę interesujące. Na razie nic nie zdradzę, ale zapewniam, że będą niespodzianki. Wszystkiego dowiecie się zaraz po napisach końcowych.
Numer pięć. Ta samoprzylepna moskitiera zapewnia pełną ochronę. Siatka o dużej gęstości chroni przed komarami, muchami, osami i małymi owadami. Ma drobną i cienką siatkę, która zapewnia dobrą cyrkulację powietrza i widoczność. Jest również łatwy w montażu i demontażu. Jego wymiary wynoszą jeden i pięć dziesiątych na jeden i pięć dziesiątych metra i można go przyciąć do rozmiaru okna, aby idealnie pasował do ramy. Nadaje się do wszystkich typów okien, w tym okien ze stopu aluminium, okien drewnianych, okien przesuwnych, okien skrzydłowych, okiennic i tak dalej. Cenę tego artykułu można sprawdzić, klikając łącze w opisie. Numer cztery. Dzięki drobnej siatce komary, muchy, osy, pająki i inne owady nie mają szans na przedostanie się do domu. Uniwersalna moskitiera okienna Apalus to wytrzymała siatka poliestrowa. Można je przyciąć, aby pasowały do wielu różnych okien za pomocą poręcznego nożyka znajdującego się w opakowaniu. Jest łatwy w montażu dzięki samoprzylepnym paskom do odrywania. Nie ma potrzeby wiercenia otworów. Kup ten produkt, korzystając z linku w opisie. Numer trzy. Moskitiera z łatwym montażem. W opakowaniu znajdują się dwie osłony okienne o wymiarach jeden i pięć dziesiątych na jeden i osiem dziesiątych metra, dwie naklejki oraz plastikowy dociskacz z nożykiem, za pomocą którego można stabilnie zamontować osłonę na ramie okna. Siatka wykonana jest w stu procentach z poliestru z kwadratowym otworem, o dobrej jakości i doskonałej przyczepności, trwała, łatwa do czyszczenia, bardzo lekka i mocna. Dopasowuje się do każdego kształtu i można ją przyciąć do odpowiedniego rozmiaru. Po zamontowaniu tkanina jest prawie niewidoczna, nie wpływając na ogólny styl wystroju domu. U dołu opisu filmu znajduje się link do produktu. Numer dwa. Moskitiera do okien Tesa Insect Stop Comfort Attach i Detach to moskitiera przeciw owadom z systemem łatwego montażu i demontażu. Jest łatwy w montażu dzięki systemowi Easy On, a dzięki systemowi Easy Off można go zdjąć bez śladu. Taśmę Attach i Detach można usunąć bez pozostawiania śladów. Link do tego produktu znajduje się w opisie. Numer jeden. Ciesz się świeżym powietrzem bez uciążliwych owadów dzięki standardowej moskitierze do okien Tesa Insect Stop. Tkaninę siatki przeciw owadom można przyciąć na wymiar za pomocą dołączonej taśmy samoprzylepnej Tesa Insect Stop, co ułatwia montaż bez konieczności wiercenia.
Dzięki przezroczystej tkaninie zapewnia optymalną widoczność i nie utrudnia zamykania ani otwierania okna. Jest higieniczna i nadaje się do wielokrotnego użytku, ponieważ można ją prać w pralce w temperaturze do trzydziestu stopni, a dwustronna taśma nie pozostawia śladów po usunięciu. Jego wymiary wynoszą sto trzydzieści na sto pięćdziesiąt centymetrów. Jeśli jeszcze zainteresowany tym artykułem, link znajdziesz w opisie.